Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy kolejne ciasto, tym razem bez pieczenia. Gotowany sernik przekładany czekoladowymi herbatnikami, do tego brzoskwinie i galaretka, no i śmietanowy galaretkowy wierzch. Pyszne, kremowe ciasto. Idealne na każdą imprezę, bardzo ładnie się kroi i ładnie można je podać. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również w opisie pod filmem. Zaczynamy od blaszki. Blaszkę mam trzydzieści na dwadzieścia pięć centymetrów. Wyłożyłam sobie ją papierem do pieczenia razem z bokami i wykładam herbatniki kakaowe na spód, jedną warstwę. Zróbcie sobie to najpierw, bo potem będziemy pilnować masy i nie będzie na to czasu. Teraz masa serowa. Do sporego garnka wrzucam sobie kostkę masła, dwieście gramów. Włączam gaz i rozpuszczam. Dodaję trzy czwarte szklanki cukru i czekam, aż masło mi się rozpuści. Do roztopionego masła dodaję ser. Ja mam ser z wiaderka, ale spokojnie możecie użyć twarogu, który zmielicie dwukrotnie. Ważne, żeby ser nie był za rzadki, bo wtedy masa może Wam się nie ściąć. Tego sera kilogram. Mieszamy, żeby nam się połączyło dobrze z masłem i dodajemy cztery jajka. Cały czas mieszamy, podgrzewając, aż zrobi nam się jednolita masa i zacznie bąbelkować. W międzyczasie dwieście mililitrów mleka mieszam z dwoma budyniami waniliowymi i odstawiam. Jak masa serowa mi się zagotuje, o, zacznie bąbelkować tak jak w tej chwili, to dolewam mieszankę mleka i budyni. Gotuję na średnim ogniu, aż masa mi zgęstnieje i zacznie bąbelkować. Nie może być surowa.
I gotowe. Masa wyraźnie zgęstniała, już nawet odchodzi od brzegów, bąbelkuje mocno, więc jest gotowa. Możemy wyłączać. Połowę masy serowej wykładamy na herbatniki. Mniej więcej połowa. Rozprowadzamy dokładnie i układamy kolejną warstwę herbatników. Dociskamy herbatniki i wylewamy pozostałą masę serową. Można dać jeszcze jedną warstwę herbatników. Ja już jednak tej trzeciej nie daję, wystarczą dwie. Ale to już jak wolicie. Wygładzamy i zostawiamy do wystygnięcia. Nastawiłam sobie wodę na galaretkę. W międzyczasie pokroję puszkę brzoskwiń drobniutko w kosteczkę. Jedną galaretkę brzoskwiniową rozpuszczam w pół litrze wrzątku. Mieszam dokładnie i odstawiam na bok, żeby wystygła i zaczęła tężeć. Jak galaretka już mi wystygła i zaczyna tężeć, to przekładam brzoskwinie na ciasto i zalewam galaretką. Ciasto wstawiam do lodówki, żeby galaretka zastygła. Teraz przygotowuję drugą galaretkę, również brzoskwiniową. W dwustu mililitrach wrzątku rozpuszczam drugą galaretkę.
Mieszam, aż się rozpuści i odstawiam, żeby całkowicie wystygła. Jak ciasto już mi zastygło, w zasadzie galaretka na wierzchu, to mogę robić już ostatnią warstwę, bitą śmietanę. Mam tutaj w misie robota pół litra schłodzonej mocno śmietanki kremówki. Dodaję sobie jedną łyżkę cukru pudru i ucieram, aż mi zgęstnieje. Jak śmietana zgęstnieje, to dolewamy przestudzoną galaretkę i cienkim strumyczkiem wlewamy ją do bitej śmietany, aż się całkiem połączy. I gotowe. Teraz musimy ją wylać na wierzch. Wygładzamy ją po całości i wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Na drugi dzień można kroić. Wyjęłam z blaszki, dzięki temu, że papier wystawał, mogłam podnieść. Łatwiej będzie mi się kroić. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić taki w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Udostępniajcie mój przepis, zostawcie łapkę w górę i zaglądnijcie również na inne moje przepisy tu na YouTube oraz na mojej stronie na swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!